Witam wszystkich. Wał przyjechał właśnie z regeneracji. Wyszedł pierwszy szlif. Jest zrobiony świetnie. No tu już troszkę go pobrudziłem, bo panewki zakładałem. Znaczy zakładałem, przymierzałem. Także wyszło to fajnie, wypiaskowane. Zrobione wszystkie trzy bieżnie na pierwszy szlif, czyli zebrane 0,25. No, firmę polecam. Moto Szlif Gorzów Wielkopolski. Także naprawdę chłopaki pomogli, doradzili co i jak. Naprawdę fajnie zrobione. Już mam kupione panewki z lat 80. Pierwszy szlif nieużywana. Tutaj ta też nieużywana, jeszcze ma, no tu może nie będzie widać, jeszcze ma pieczątki. No widać, że nadgryziona zębem czasu, ale zwierzch nie ma znaczenia. Środek lekko wypoleruję papierem wodnym. I brakuje mi jeszcze jednej panewki od strony rozrządu. Kurczę, no drogo chcą, 3,5 stówy, ale znalazłem za 8 dych po drugim szlifie i nie wiem, czy jej nie kupię i dam do przetoczenia na pierwszy szlif. Tylko muszę na starej sprawdzić, ile tam jest mięsa, żeby nie było tak, że zbiorę, a tam już nic nie zostanie miedzi. Jak coś będę już miał więcej, trzecią panewkę, no to będziemy próbować składać.